Siema widzowie, to jest taka wywiadówka jakby. No, to jest jakby taka, mówiłem, że taka ala wywiadówka, ale no, sam nawet nie wiem, co mówić, ale. Będę teraz nowość, będę nagrywać na zapas, na zapas, rozumiecie? Na zapasy. No więc to będzie fajne, bo chociaż będziecie mieli co oglądać przecież. No więc to fajnie. Wiem, że teraz mnie słyszycie głośno, ale to nieistotne. Jeszcze mi się zmieniło pożegnanie, czyli to bajo. Ale przywitanie zostało, no, troszeczkę zmienione, po jest witam widzów w dzisiejszym odcinku z gry na przykład Minecrafta. No ale mam plan jeszcze nagrać co, znaczy zmienić, no, przywitanie się na witam widzowie na kanale Franek 04 Games. No i będziemy w dzisiejszym odcinku grać w Minecrafta na przykład, no. No to może być taki, może być inny. Zależy, co mi się w głowie zapamięta, czyli tu. Oczywiście. No. No. Powiększę kamerę. Oczywiście, no nie wiem, co jeszcze się zmieniło, ale nieważne, nieważne. Znaczy wiem, co mi się zmieniło, mój głos, bo mam mikrofon przecież. Taki piękny mikrofonik. Tylko mam... No wziąłem go, no bo go wziąłem jeszcze, żeby, no po prostu, żeby zrobić sobie wywiadówę. O, tak wygląda mikrofon. Dobra. Na chwilę odepnę mikrofon z.
Dobra. No. Statyw już jest bez mikrofonu. Powyjąłem. Ała, mój palec. Dobra. No, głos się zmienił, jak mówiłem wcześniej. No i no, może nie będzie live'ów w ogóle. Bo jak chcę robić live'y, to oczywiście pokazuje mi jakiś błąd, że nie może mi się skonfigurować z YouTube'em. Oczywiście. No. To najgorzej. Oczywiście. Bo ja chcę nagrać dla was live. Przepraszam. No ale no niestety nie mogę. No. Możecie no napisać pod komentarzem 6, 7. Jak ktoś nie lubi, to nie musi. No ja na przykład czasami nie lubię, a czasami lubię. To tak. No więc nie zmuszam, ale możecie. Żeby zobaczyć, ile was jest na moim kanale, oczywiście. Po subskrypcji ile mam? To zobaczę. Jezu. O. Pyk. Pyk. O. No, włączam operę. YouTube. YouTube. Dobra. Wyślę swój kanał. Dobra. No mam 17 subów, a 43 filmy. To nawet dużo subskrypcji, tylko potrzebuję no więcej. Oczywiście. No jutro będzie odcinek na 14:15. No ale jutro wrzucę i tak dwa odcinki, bo dawno nie było. Oczywiście. No więc się zasługuje. I muszę w ogóle Supermarket Simulator nagrać, więc no.
Ale proszę was, widzowie, zostawiajcie te łapki w górę i komentarze w odcinkach, jak was proszę, okej? Bo no dla mnie to by był wielki szacun dla mnie, że ja się dla was staram, a wy to doceniacie, ale oczywiście nie, ja was proszę, ale wy tu macie, wiecie w czym, maślance. No więc proszę, zostawiajcie. Bo jak inaczej nie, to was jem. Nie, oczywiście żartuję. Ale żebyście zostawiali oczywiście. No, więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję dla rozwoju kanału. I zostawcie komentarz i napiszcie 6, 7. Bajo!